Jakiego zabezpieczenia używasz podczas stosunku z partnerką? Lepsze gumki, tabletki. Mam lepsze zabezpieczenie. Nie uprawiam stosunku po prostu z kobietami. Ale nie konia, tutaj Hiszpan poleca jeszcze taką opcję. Nie, z mężczyznami też nie. Ja nie uprawiam w ogóle takich rzeczy, widzowie. Dajcie spokój, po co to komu? Truskawki uprawia. O! To już prędzej. Nie chcecie sobie wziąć takiej kanapy? Narożnika? O, tak wygląda. No tutaj w ogóle nie ten, nie chcę, bo dzisiaj albo jutro to wywalam już. Trochę zapierdziane. Trochę ta. A to wiesz, to raczej nie do domu, do salonu, tylko to sobie możesz dać, nie wiem, może gdzieś w ogrodzie, nie wiem, czy w ogrodzie. Kurwa, no nie wiem, coś możesz pomyśleć sobie. Czy było na niej ruchane? No może było. Mogło być. Ja na nią srałem, ja nie srałem na kanapę. Ale ją prałem wielokrotnie takim tym, karczerem. Więc to nie jest tak, że ona jest jakaś super brudna, ale w tym miejscu, o tutaj, gdzie teraz kręcę, tu było nasikane i ręcznie prałem. Ja to prałem dwa razy ręcznie i no tam coś tamtego nie najlepiej pachnie jeszcze, ale to już praktycznie zszedł ten zapach. Więc to i tak by trzeba było sobie wyprać, albo tą połówkę wyjebać. No, połówkę można wziąć. Można wziąć tą połówkę, nie? Taką o. A jak nie, to wywalam. Ej, no ale za darmo to jest uczciwa cena. Tak rozjebanego gówna dawno nie widziałem. Aha. <laughs> Jakbyś mi dopłacił, to bym nie wziął. Tak, podwiozę ci do domu. Pewnie. I jeszcze ci ją zaniosę, wniosę ci ją do mieszkania. Ósme piętro, winda, nie winda, wniosę. Alaniti, a to ta baseniara.
Staff?
Co ona robi? Nie, no przesada!
Guys, you guys see how
Przesada! Gość nagrywa jej dupę, ona w sumie, no nie wiem, pewnie wie o tym.
so much.
Ale to jest taka jazda na krawędzi. I co to jest, spoko shot? A ma bana? Nie, nie wiem, chyba nie. Mi się wydaje, że ja powinienem mieć asekuracyjny basen z tyłu gdzieś tam w tle. Nawet taki malutki. Brodzik. I wtedy jak będzie jakaś nagość, tu jakaś bielizna, pośladki, mówię tak. Ja jestem baseniarą. Tu mój basen. Nie mogę w samych gaciach streamować wtedy. OP. Zrobił blowjoba za milion, ale wiesz co? Zrobienie za milion to jak zrobienie za milion. I teraz sobie wyobraź, że masz do wyboru, nie wiem, Majora i Konona. No ten milion wtedy to jakoś tak mało się wydaje, co? Dobra, Majora już nie może akurat, ale no załóżmy. Cofnęli w czasie. Więc to tak właśnie. Kurwa, pikuje. Może się słapnie ze mną. Lucjan, dawaj. Bierz Lucjanka. Weź! Kurwa. No biorę nudnego Nasusa nudziarza. Zmienię skina. Faraon. Musi wjechać Medi Faraon. Niech będzie Nightcore. Żartowałem. Może lepiej tego Ghosta, jak to grają OG gracze Nasusa. Chociaż okej, w Trundla. No wiecie co? W Trundla mamy ciężko.
Straciłem w minionów. To, że midlaner tak zagrał, to OP. Ja nie followuję tego kurwa. Uderz mnie, uderz mnie. Przejął agro minionów, że mnie uderzył. Ja nawet chciałem mu się dać ugryźć, ale bardzo szybko je zgubił. Troluje kurwa ten typ! Troluje kurwa ten typ! Wszyscy mu pingowali, żeby tego nie robił. Ale widzicie, od początku gry, nie to ja straciłem 3 miniony mu pulując, 3 miniony oddałem, expa golda. Oddałem, żeby dżungler miał dobry start. A on kurwa takie rzeczy. Aż mi się przypomniał Major, co kupił truskawki ze śmietaną na mecz Polaków i wjechali mecz. Shina kupił całego, dobra. Niech se ma Shina. Teraz wielki wave do mnie idzie, sobie go zgarniemy. Zabiję nas dwóch. Troluje ta kurwa. Dałem mu W. I jeszcze flesza spalił, więc chyba wygra. Nie do wygrania, nie do wygrania. To on chyba sprzedaje grę. Sprzedał grę, syn sprzedał grę. Muszę odpalić R, inaczej tego nie przepuszuję. A ja tego i tak nie przepuszuję, nawet z R-ką. Heh. Czemu on intuje w ogóle? Ja tego nie rozumiem. Nowicjusz jako Rel. On gra las, albo przepalił. O kurwa. O kurwa. I to ma 10 lustrika.
Have you not seen Lord Farquaad?
Co to kurwa za pierdolenie jest jakieś? W ogóle oni grają 2 na 1 linię. <sighs> Najgorsze co ja tu muszę grać. Nie mogę kliknąć Alt F4 z tej gry, nie mogę, nie mogę, ja to muszę grać. Dobra no. Gramy, gramy, gramy XD. Jeszcze Freeza mam pierdolonego, nie mogę nic z tym zrobić. Ciężko, ciężko. Zreportuję tą rel. A pierdolę się na fotelu, tak będę grał.
Ha! Ona ma takie itemy, że
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Witam ponownie, prezesie, zadym coś dla widza.
Ja nie jestem zadymiarzem, ale może to dla siebie są dymy. Taka gierka, czy nie są dymy. Każdy lubi co innego, no.
Ogromne pozdrowienia dla człowieka, głowy, mikrocypek, jestem twoim fanem.
Ale że wyglądam jak mikrocypek. Dzięki, dzięki. Pozdro dla ciebie też, trzymaj się. No mikrocypek teraz tutaj gra, na Nasusie. Wow. Dadzą mnie, patrzcie to, dadzą mnie. Dadzą mnie, ja to wiem. To jest skurczyństwo, że dadzą mnie, ale dadzą. Muszę się skupić na grze.
Jestem pewna. No, kici kici tu kocita i mała diablica w koszuli od Wistura.
Trzeci raz tego kartusa to dobijam.
On seksuje z defura, kici kici tu kocica.
Normalnie wygrywamy tę gierkę, widzowie.
I mała diablica w koszuli od Wistura. On seksuje z defura. Jestem pewna.
Troluję, to jest taki trochę. A to ważne, ważne, bo tu można, spokojnie możemy to wygrać. Znaczy widzę, że możemy to niby wygrać, ale kurwa, naprawdę, moja motywacja nigdy tak wysoka nie była jak teraz, żeby sobie wygrać gierkę. O, no Kartus się zgubił, idę po niego. XD. Prawie się udało widzowie wygrać. O, przynajmniej sobie wygodnie poleżałem trochę, bo wiecie co, to nie ma co. Siedząca postawa niewygodna. Należąco lepiej. Nice game.